Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a on stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. A rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona Piotra, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębiej i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie złowiliśmy, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie tak, że prawie się zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. Jego bowiem i wszystkich towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona Piotra. A Jezus rzekł do Szymona Piotra: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy tak rozglądamy się po świecie, w którym żyjemy, no i po swoim życiu, które dotąd przeżyliśmy, ile razy już było tak, że gdzieś zawiedliśmy się na kimś, jakiś nasz wzorzec upadł, autorytet również stracił na swoim zaufaniu. Ile razy poczuliśmy się tak, że, że coś, co nas trzymało, ktoś, kto nas czymś pociągał, niestety, niestety stało się coś niedobrego i złego. I wtedy co? Wtedy i nasze zaufanie buduje wielki, bardzo gruby mur. A ile razy czuliśmy się w życiu też tak, że nagle mówimy sam sobie, że sobie nie radzę z.
I niestety to nie radzę sobie z u niektórych przybiera nawet formę litanijnych wezwań, bo jest tego tak wiele. Wtedy sobie idziemy w konsekwencji, pytamy się, gdzie w tym wszystkim jest Bóg? No gdzie jest ten, ten Bóg, w którego wierzę? Gdzie jest ta Jego miłość? Gdzie jest ta Jego opatrzność? Jak dalej mam, jak, w jaki sposób dalej mam iść tą drogą wiary? Siostry i bracia, czy to są pytania tylko naszej współczesnej generacji? Czy to są pytania całej ludzkości już od zawsze? Pierwsze czytanie, które dzisiaj dostajemy, jest dowodem na to, że ludzie już bardzo dawno temu mieli podobnie. Nie jest to jako usprawiedliwienie, że inni mieli też, może czasem nawet gorzej. Ale właśnie, dzisiaj pierwsze czytanie z proroka Izajasza jest napisane siedemset czterdzieści lat przed narodzeniem Pana Jezusa, a ludzie wtedy zmagali się z podobnym problemem. Prorok Izajasz poinformował nas dzisiaj w pierwszym zdaniu, że to, co on dzisiaj do nas napisał i to, czego on sam doświadczył, bo będzie opisana była jego wizja, wydarzyło się w roku śmierci króla Ozjasza. Dlaczego zależało mu na tym, by poinformować swoich słuchaczy, że coś, co się dzieje, właśnie jest wtedy, wtedy, kiedy umarł król? No właśnie chodziło o to, że ludzie wtedy przeżyli wielki skandal. Runęła cała potęga autorytetu króla. Oni mieli władcę, który rządził nimi bardzo długo, ponad pięćdziesiąt lat. To był dobry czas dla Izraela, to był błogosławiony czas i oni tak w tym upatrywali, że Pan Bóg dał im dobrego władcę. Takiego, który wzmocnił armię, odnosił zwycięstwa militarne, rozbudowywał i umacniał stolicę Jerozolimę, rozwijał gospodarkę na wszelkich polach. Ludziom wiodło się dobrze i spokojnie. On sam też widział w tym wszystkim, że jest łącznikiem tego, co daje Bóg swojemu ludowi. Ale często jest tak i także i w naszym życiu, że zaraz za dobrem, za sukcesami małymi i wielkimi czai się gdzieś w cieniu coś, co chce nam to skraść, a nazywa się to pychą. Tak się właśnie stało w życiu tego króla. Pycha zagościła w jego sercu. Zapomniał o, o tym Bożym wybraństwie, Bożym błogosławieństwie, towarzyszeniu. Wszystko zaczął przypisywać sobie, aż dosięgło to takiego zenitu, że on postanowił, że skoro ja teraz jestem, moje ja jest najważniejsze, to postanowił sobie wejść do świątyni jerozolimskiej, do świętego świętych, tam, gdzie mógł wejść tylko wyznaczony kapłan. I powiedział im wszystkim, teraz ja złożę ofiarę.
No dla ludzi to było nie do pomyślenia. Szok i niedowierzanie. Próbowali jeszcze go powstrzymać. Nie dało się. Jego, jego, jego pycha była zbyt szybkim, mocnym motorem. I zrobił to. Zbezczeszczenie prawa, zbezczeszczenie świątyni. Dla ludzi skandal, zgorszenie, załamanie. Co ja mam, mamy teraz robić, skoro i nasza świątynia została tak potraktowana? I jeszcze ten, w którym pokładaliśmy nadzieję, on został za to bardzo szybko ukarany, bo w tej świątyni dostał trądu. Natomiast u ludzi dalej i tak zostało. Odpowiednio jak, jak się czuliście ci z was, którzy widzieliście kilka dni temu człowiek wbiegł na ołtarz w Bazylice Świętego Piotra w Rzymie i zaczął wszystko rozwalać i przewracać. Smutek, ból to jest nasze święte. Możemy się wczuć także też w tych wszystkich ludzi, którzy tak się czuli. I w całym tym błocie ludzkiej też bezradności, to co mamy robić dalej? Pan Bóg pokazuje im, że nie zostawia ich samych. Daje od razu znak, że ja jestem z wami. Właśnie od tego jest ta wizja Izajasza, o którym nam dzisiaj mówi. I zaraz na samym początku mówi, słuchajcie, patrzycie na zbezczeszczoną, sprofanowaną świątynię, ale tren szaty Bożej okrywa całą świątynię. To jest znak, Pan Bóg mówi, żadne zgorszenie, żadna zła rzecz nie zabierze w nic, nie ujmie mojej obecności w tym domu. To dalej jest mój dom Boży. I pyta Pan Bóg, to kogo ja mam posłać? Kim mam się teraz posłużyć, żeby poszedł do tych ludzi? Żeby pokazał im, że warto wierzyć we mnie, że warto ufać, że warto pokazywać to, co jest dobre, wartościowe. Zgłasza się Izajasz, oto ja, poślij mnie. Czuję w swoim sercu, że jest gotowy, ta postawa gotowości. Jestem gotowy napełnić się, Panie Boże, Tobą tak, żeby iść w tą codzienność i pokazać im, że jesteś. I że warto w Ciebie wierzyć. I tak to właśnie Izajasz potem realizuje w swoim życiu. Moi drodzy, ten fragment z pierwszego czytania wizji Izajasza jest dla nas bardzo ważny, bo my korzystamy z tego w codzienności. Do naszej katolickiej liturgii mszy świętej jest zaczerpnięta jedna rzecz z tej wizji Izajasza i uwidacznia się za każdym razem, kiedy jesteśmy na mszy świętej. Izajasz widzi, jak serafini stoją przed tronem Bożym i oddają Mu chwałę, mówiąc: święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. No przecież to mamy na każdej mszy świętej. Nasz wspólny śpiew. Za chwilę przed konsekracją chleba i wina w ciało i krew Pana Jezusa odśpiewamy ten hymn zaczerpnięty z tej wizji Izajasza.
Więc warto też dzisiaj pochylić się nad tym, dlaczego ten tekst znajduje się w tym momencie mszy świętej, co on oznacza, jakie gesty i postawy temu towarzyszą, po co, żeby bardziej świadomie uczestniczyć we mszy świętej. Więc niech to dzisiejsze rozważanie jest takie bardziej też katechetyczne. Co się dzieje na mszy świętej? Najpierw kapłan wykonuje solowy śpiew, który nazywa się prefacja, czyli te Pan z wami, w górę serca i dalej zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne. Prefacja oznacza z języka łacińskiego wprowadzenie, czyli w naszym imieniu, bo sprawuje tą ofiarę, w naszym imieniu wprowadza nas wszystkich w to, co zaraz się stanie kulminacją Eucharystii. Konsekracja. Choć tych prefacji jest kilkadziesiąt na różne dni, okresy, święta, to one zawsze zawierają w sobie dwie stałe rzeczy. Podziękowanie Bogu i uwielbienie za to, że On do nas przyjdzie. I ta prefacja, niezależnie od tego, w jaki dzień jest przez kapłana śpiewana czy recytowana, nigdy nie kończy się kropką. Nie ma tam znaku interpunkcyjnego kropki. Po każdej prefacji jest dwukropek, co oznacza, że będzie teraz kontynuacja. Nie zaczyna się coś nowego. I wtedy jest ten hymn święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, do którego my się wszyscy włączamy. I właśnie w tym momencie pokazuje też to nasza postawa, że my nie siedzimy w tym czasie, chociażby jak teraz na homilii, albo nawet jak będzie pieśń na przygotowanie darów zaraz. Będziecie siedzieć. Nie jest to jeszcze moment, kiedy klękamy, bo nie jest to moment jeszcze czczenia Boga żywego, natomiast wtedy jest postawa stojąca, która wyraża bardzo ważną rzecz. Ona nie znalazła się tam przez przypadek to, że my w tym momencie stoimy. Postawa stojąca w liturgii wyraża to, że ja jestem gotowy przyjąć coś, co widzę, słyszę, mówię. A my jesteśmy gotowi do tego, żeby za chwilę paść na kolana i powiedzieć: witam Cię. Witam Cię, przyjdź i Cię potrzebuję. A za chwilę zrobimy to potem kolejny raz powiedząc: przyjdź do mnie. Chcę Cię posmakować, chcę, żebyś był moją siłą. Jak ważna jest prostota gestów i postaw w czasie liturgii, bo one ważną rzecz za sobą niosą. Też ważnym jest to, że ten śpiew jest w kategorii hymnu. Jak my słyszymy słowo hymn, to nasza pierś z automatu się, czy w życiu świeckim, czy w życiu religijnym, aż prostuje. I niech to ma dla nas wielkie znaczenie. A w tym czasie przecież kapłan, zanim zaczytamy ten hymn, ma rozłożone ręce. Po co ma rozłożone ręce? Mówi: Boże, tych wszystkich ludzi, którzy są tu razem ze mną, ja Ci ich przedstawiam i to, co oni przynoszą ze swojego życia. A co przynosimy?
To wszystko, co, co wydarzyło się w ostatnim tygodniu. I moi drodzy, życzmy sobie przede wszystkim, bo nam to jest bardzo potrzebne w takich skrajnych momentach, że kiedy przyjdą momenty złości, smutku, buntu, nawet chęci ucieczki, zachwiania zaufania, przez jakiekolwiek zgorszenie w bezradności, niech przyjdzie nam na myśl właśnie to, co się dzieje, że nie jestem zostawiony samemu sobie. A jeszcze jest dobrą pomocą coś, co znamy od dziecka. Jest taka bardzo prosta pieśń i ona się dobrze wpisuje w, w całą tą teologię tego, co, co jest co, u wizji Izajasza i tego, co mamy w czasie mszy świętej. Że Pan Jezus już się zbliża, już puka do mych drzwi, a ja w odpowiedzi pobiegnę Go przywitać. I niech nasze serce wita Go zawsze, a zwłaszcza wtedy, kiedy nasze serce z jakiegoś powodu drży. Amen.